Dzień dobry. Z słonecznej tlenowej krainy Paulownia, budzącej się do życia, zaprasza Was Hiro. Dzisiaj prezentuję Wam roczną sadzonkę Kirdi Hiro, pięknie ukorzenioną, którą można zakupić u mnie od pięćdziesięciu złotych już poczynając. Kto zamówi więcej, może być liczyć na rabat lub jakiś gadżet, prezent lub coś takiego. Nie chcę się rozwozić. siedem dziewięć jeden dziewięć zero cztery trzy pięć siedem. Dzwońcie, piszcie, zadawajcie pytania, bo kto zadaje pytania, to przynajmniej wiemy, że ma to sens. Pozdrawiam z tlenowej krainy Paulownia. Hiro. Do zobaczenia.